I feel like I don't belong here. Exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. always had a vivid imagination but this dream unsettled me it was wild and dark and weird even by my standards so yes it began with a dream following a typical nightmare pattern i was late desperately trying to reach my destination a lighthouse for some urgent reason i couldn't remember i'd been driving too fast down a coastal road to get there Seeing the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Weekend z horrorem. Dzisiaj obejrzymy sobie co ma do zaoferowania dla nas produkcja remedy Alan Way. Będzie strasznie klimatycznie i po ciemku. A więc zaczynamy przygodę z nową grą Alan Wake. No to ruszamy w naszym tajemniczym, dziwnym śnie, budząc się pod latarnią, przejeżdżając jakiegoś świntucha, który stanął nam na drodze. I jakimś cudem nagle zniknął. Alan jest wystraszony, my razem z nim, a więc udajemy się do latarni, o której wspominał na początku, i zobaczymy, co w tej latarni tak tajemniczego, dziwnego się kryje, że po prostu musimy tam do niej dotrzeć. A więc zapraszam i lecimy weekend z horrorem. Dzisiaj Alan Wake. Przytrzymaj shift. No to udajemy się. Będziemy zwiedzali okolice. To jest ta latarnia, o której wspominał Alan. Tam musimy się dostać. Zobaczę tutaj, czy. U lala. Mostem się nie uda. Ok. Wracamy. Co my tu mamy? Lighthouse. O, zaginął. Czyli z tego, co Alan opowiadał, Aha. czyżby to ten sam, którego przejechaliśmy? O, cholera. No, jakoś nie bardzo. Nie. To no ja cię rozumiem, no ale że jesteś wkurzony, ale przecież to jest tylko. O! to jest tylko sen. Ty nie żyjesz, ciebie nie ma. No ładnie A ja dziękuję za takie opowieści Ale jak... O cholera, ale jakiego dzieła Spierdalaj Alan Biegnij Biegnij w stronę światła Choć to jest sprzeczność, ale leć tam Nie oglądaj się za siebie, nie warto Gdzie, gdzie teraz? Tu? Alan, ty mi tu nie kulej, tylko leć! Złap oddech. Kupca i biegniemy przed most. Tam ktoś stoi. Dawaj, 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 dawaj! Alan, go! Jestem. I... most mamy z głowy. Kim ty jesteś, do cholery?

Ale skoro to jego sen dlaczego go nie powstrzymał? Tylko pozwolił mu zginąć. Nie no, bez kitu. Co teraz? Wow. No tośmy my ubrzęźli teraz No jak my niby stąd wyjdziemy, co? Ale Ło the light dobra, nie ma sprawy. You are hurt. You should go into the light. You are only safe there. I have something krótko. important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. I have been so. I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The Hitchhiker has been taken over by the Dark Presence. You can't hurt yeah, him The Darkness protects him from all harm. Only light can drive the Darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Okay. Turn your flashlight toward him and burn the Darkness away. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Now you'll die. Game. Okay. No. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. No, nauczyłyśmy na razie tego, że trzeba używać latarki, a więc dobrze. Dobra, to mamy jakąś broń. Mamy światło. No, widzę, że oni mu nie odpuszczają. Nie ma lekko. O, ale pat. Aha. Dobrze. Lecimy. o. Bacz o, o, o. kolejny. Ale ich tu naciera. Alan. Ja rozumiem, że pisarze mają bujną wyobraźnię, ale ty to ich przebiłeś bez kitu Normalnie Stworzyłeś opowieść wnet na jawie, no bo jak to inaczej powiedzieć? Dobra. Oni leżą, najważniejsze. A my sobie przejdziemy na spokojnie do przodu. A nie tym. Dobra, ja wieję. Szkoda amunicji i kul. Ja się nie, wcale nie dziwię, że ty tak możesz wiecznie i długo Nie mam ochoty tego najmniejszej sprawdzać, ja wolę wiać Alan. Ale Co ty kurwać piesz z drugiej strony to jest ciekawe, że jego chora i pójna wyobraźnia stworzyła takie dzieło normalnie jestem w szoku no ale okej okay, do, docieramy do punktu którego mieliśmy dojść zobaczymy co teraz się stanie Maybe just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here.

Hi. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that, I? You have a lovely wife, uh, if you don't mind me saying. That. I'm Pat Mayne, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Look, Mr. Main, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. Także życie pisarza widzę nie jest łatwe. Wszyscy mnie, no wszyscy może nie, ale ten dziadek mnie rozpoznał. Przeprowadzi audycję radiową. A strach pomyśleć kto mnie jeszcze rozpozna. Jedno jest pewne kraina, do której płyniemy. A w sumie miejsce, do którego się udajemy, wygląda dość malowniczo. Ale z tego co nam pokazał wstęp, coś mi się wydaje, że tak do końca to to tak nie będzie wyglądało. Very My favorite writer. Are you there yet? Barry. Yeah, we just got here. Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great, great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay.

I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the O'Deer Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for. Mr. Wake. A... Alan Wake. Oh, God. I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose. I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey. Carl? O of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. Mm. He'll be back in a moment. Club. I can't believe it. I've got all of your books. I got the cut out from the bookstore when they took it out of the window. <laughs> and you keep it here? Well, way. No, Good for you. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, because it'll break your heart when you have to listen to no it. Ale już jest zajęty. Czemu nigdy nie można przejść, tylko trzeba iść tak jak oni sobie tego życzą? No na dwa tygodnie, a może iść z dwa lata. Czemu dziadek sam nie wciśniesz jakiegoś dobrego kawałka? I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Spagged circulation. Yeah. Are you serious? Coconut again? You disgust me. Call yourself a rocker. Unbelievable. It does that. Get stuck. Yeah. You need to give it a good solid whack. Now that's what I'm talking about. Yes!

Hello? Mr. Stucky? Hello. Oh. Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. Oh. I insist. A czemuż to tak ją chcesz poznać, co? Powiesz ty mi. No, coś mi się wydaje, że ta jego inspiracja to. Zresztą mi powiem, że jak się wrócę jej nie będzie. Nie, stoi. Ale dziwna kobieta. You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already. Are you alright? The Andersons, they're, local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick Love them up. They we go out. Bye, Mr. Wake. Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. Hey, wait! Mrs. Wake! Your... Your keys...

Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in two years. Not since my last book. And now the weather. It's gonna be a clear night, so you folks in the big city you might want to look up every once in a while and see those stars winking down at you. Now, it gets pretty dark out here, but they'll light your way. A więc dotarliśmy do naszego domku, do którego dostaliśmy klucz od tajemniczej kobiety. A mimo ku mojemu zaskoczeniu i zdziwieniu, gdy odjechaliśmy, pojawił się ten właściwy facet, który miał dać nam klucz. No, i niestety pewnie się okaże, że to jest jakaś pułapka, i tak dalej. Ale tego, kochani, dowiemy się w następnym odcinku. Więc ja się już będę z wami żegnał. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem z Weekend w Horrorem z Alanem Waken. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!